Strzałeczka sąsiady, chociaż w przypadku tego materiału musiałbym powiedzieć raczej dzień dobry państwu w ten ponury dzień, bo zgadza się, nie jestem zbytnio fanem kontynuacji najlepszego serialu na świecie, przez co ponowne zagłębienie się w całkiem nowe lata miodowe było dla mnie trochę męczące. A dodatkowo w kontynuacji miodowych lat zabrakło Waldemara Obłozy, a co za tym idzie Romana Kurskiego, przez co w ogóle strzałeczka nie ma tutaj racji bytu. Z tego miejsca, żeby wam przypomnieć, zapraszam do subskrybowania kanału ulica Wolska trzydzieści trzy, by w przyszłości nie przegapić kolejnych filmów o miodowych latach. Omówiliśmy już tutaj Maksymiliana Myrdala o ksywie Byku, największego degenerata z klasą Romana K. oraz co tydzień bawimy się w quizach. Jeśli ktoś nie wie, a wątpię, żeby ktokolwiek taki tu był, Miodowe Lata premierę swoich emisji miały w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące trzy. Natomiast ktoś wpadł na pomysł, by zaraz po ostatnim odcinku pod tytułem Lepsze życie kropka p l stworzyć kontynuację historii Krawczyków i Norków w zupełnie innej formie i w zupełnie innym gatunku. Wręcz bym zaryzykował stwierdzenie. A jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to zapewne chodzi o pieniądze. Otóż w całkiem nowych latach miodowych całkowicie zrezygnowano z kręcenia scen przy żywej publice na rzecz klasycznych scenografii rodem z nudnych polskich seriali obyczajowych. I właśnie, obyczajowych, bo w mojej ocenie całkiem nowe lata miodowe to serial w żadnym stopniu nie przypominający komedii. A nawet jeśli twórcy takową próbowali stworzyć, to zazwyczaj dowcipy były niesmaczne lub po prostu prymitywne. Stworzyłem zatem ten materiał w pewnym kontraście do mojego pierwszego filmu na kanale, w którym wychwalałem Miodowe Lata i skrytykuję w punktach slash zarzutach całkiem nowe lata miodowe, jako chyba najgorszy serial na świecie. Serio, bo może sama realizacja i forma nie są najgorsze, tak niewykorzystanie potencjału i zniszczenie tak świetnie kojarzącej się serii jest niewybaczalne. Punkt pierwszy. Całkowita zmiana charakteru serialu. Punkt kluczowy, bo to właśnie on całkowicie zgubił, jak to mówił Tadzio, samo clue sprawy. Miodowe Lata to sitcom, oparty o sceny odgrywane przed żywą publicznością w teatrze. Był nim Teatr Żydowski w Warszawie, który mieścił się w nieistniejącym już budynku na Placu Grzybowskim. Grane sceny były stosunkowo krótkie, treściwe oraz przede wszystkim śmieszne, o czym doskonale przekonywała się śmiejąca chórem publika oraz widzowie przed telewizorami. Nie wiem no, to zdecydowanie miało swój urok i bardziej pasowało do spektaklu. Oglądało się show, które w tym konkretnie momencie miało rozbawić publikę, a nie mozolnie czekać, aż akcja się rozkręci. A na koniec dnia i tak nikogo nie rozbawi. Nie wiem jak wam, ale dla mnie w miodowych latach śmieszne były nawet momenty, w których nie było oczywistych gagów. Choćby sama mimika głównych i pobocznych bohaterów w momentach, gdy nie posiadali żadnych wypowiedzi, potrafiła nadać zabawnego tonu scenom. No chociażby spójrzcie tu, jak oni w ogóle wyglądają.
Jakby dosłownie przeżywali w tym momencie najgorsze momenty swojego życia. Ubrani na czarno, spuszczone głowy, niby wzrok koncentruje się głównie na środkowych postaciach, ale i tak gdy spojrzymy na prawo czy lewo, widzimy tak samo posępne miny. Po prostu złoto. Poza tym, no właśnie, publika. Podczas oglądania klasycznych miodowych mamy śmiech publiki. W innych komediach podstawiany jest często, by wymusić na telewizjach podobną reakcję, bo same żarty są na siłę. I wydaje mi się, że w całkiem nowych latach miodowych taki zabieg mógłby być stosowany, by odbiorcy mogli choćby wymuszać swoje reakcje. Ale nie, nawet nie ma śmiechu z puszki, a częste momenty zdezorientowania, a nawet zniesmaczenia. Punkt drugi. Ogromna zmiana charakteru głównych postaci. Wszyscy znamy Karola z początkowych odcinków Miodowych Lat, gdy był porywczy, stanowczy, nie dawał sobie wejść na głowę nikomu prócz swojej żony Alinki i który po prostu najnormalniej w świecie się wydzierał. Nie oszukujmy się, powiedzieć o Karolu Bombowcu, że miał lekkie problemy z nerwami, to jak nazwać Tadzia małym pantoflarzem, podczas gdy był jednym z największych. Natomiast w całkiem nowych latach miodowych Karol praktycznie całkowicie utracił większość swojego pierwotnego temperamentu. Od początku zachowuje się bardzo powściągliwie, nie podnosi głosu, jest momentami nawet uległy wobec własnej teściowej, przepraszając ją na prawie każdym kroku za swoje zachowanie. Dodatkowo nasz hipopotamek zmienił się w realną życiową fajtłapę, która pozbawiona jest momentami całkowicie inteligencji. Oczywiście, w miodowych latach też różnie układało mu się z życiem i nie było odcinka, by czegoś nie zepsuł lub nie dał się naciągnąć, ale w całkiem nowych jego wpadki i rozumowanie było totalnie odrealnione i bardziej zbliżone do dziecka ze szkoły podstawowej. Co jeszcze? Alinka w postaci pani Katarzyny Żak też nie była w stanie odwzorować tej miłej i ciepłej pani Krawczykowej z pierwszych odcinków serii. Za to mamy suchą i momentami bardziej zrzędliwą postać niż o dziwo, uwaga, mamusia, która według wielu, i w sumie trochę się z tym zgadzam, była najbarwniejszą postacią całkiem nowych lat miodowych. Nie do pomyślenia. Danka też jakaś taka nieswoja, z twardej kobiety, co myślę by nawet Kurski nie pogardził, stała się prostą zalotnicą. No może Tadzio najbardziej zachował swój początkowy charakter, bo nawet fuchę mu zmienili na równie śmierdzącą co wcześniej. A, no właśnie. Bo bym był zapomniał, Karol i Tadzio przestali pracować w swoich dotychczasowych zawodach. Dodatkowo z postaci usilnie goniących za pieniędzmi stali się ludźmi, którzy mają ich dużo. To, co było głównym fundamentem fabuły, zostało całkowicie zmienione. To też mocno zadziałało na odbiór. Punkt trzeci. Brak kluczowych postaci.
Ach, no właśnie. Na samym początku mówiłem o braku strzałeczki, a co za tym idzie braku Romana Kurskiego, najsłynniejszego wolskiego degenerata. Wiadomym było, że wraz ze stworzeniem nowego formatu i przeprowadzki głównych postaci serii znikną dotychczasowe poboczne i epizodyczne. Nie mieliśmy zatem żadnego dotychczasowego sąsiada Krawczyków i Norków, Kurskiego, Hakima Jordana, najpiękniejszej Marioli Zalewskiej, Mariolu, pani Obrochtowej, Plotkary Grzelakowej, czy chociażby Argasiewicza. Argasiewicz, jak ty śmiesz w ogóle! Natomiast zastąpiono ich sąsiadami granymi przez Radosława Pazurę, który przecież pojawił się w Miodowych Latach wcześniej w roli sprzedawcy w Leśnym Zaciszu. Tym razem jednak był Rafałem Zagórskim, który podkochiwał się w innej sąsiadce, Agnieszce Milanowskiej. A to był jeden z lepszych aspektów Miodowych Lat, że sąsiedzi z kamienicy w wolnych i losowych chwilach po prostu nawiedzali mieszkanie Krawczyków, tym samym tworząc śmieszne sytuacje. Serio, te nowe postacie zupełnie nie były w stanie oddać charakteru poprzednich odcinków, a ich role i wymuszane historyjki tylko się ciągnęły. Punkt czwarty. Całkowita zmiana otoczenia. To poniekąd łączy się z poprzednimi punktami tego materiału. Miodowe Lata był to serial o ludziach z kamienicy, żyjących w pewnym ekosystemie, w którym panują określone zachowania. Mieliśmy sąsiadów, napady, ruch na klatce schodowej, a przede wszystkim Warszawę, do której nawiązań w serialu było od groma. To nadawało swojskości owej produkcji oraz budowało pewien fundament narracji. Dlatego całkowite przeniesienie fabuły na obrzeża miasta do domków jednorodzinnych pozbawiło produkcji jej pierwotnego charakteru. Punkt piąty. Praktyczny brak nawiązań do miodowych lat. Oczywiście nie w pełni, bo mieliśmy na ekranie przez moment Tygryska, <clears throat> pana Jana Marszałka, czy Pamelę, czy chociażby tego wariata doktora Zawiszę, ale ich role były bardzo krótkie i mam wrażenie na siłę, by jakkolwiek podtrzymać charakter pierwotnego serialu. Myślę, że mogło powstać więcej nawiązań do pierwszych miodowych, no nie wiem, jakieś spotkanie w klubie sierżanta, spotkanie w zajezdni lub już najbardziej smakowicie odwiedziny kamienicy przy ulicy Wolskiej trzydzieści trzy. <clears throat> Tak przy okazji, tak się nazywa też nasz kanał, więc zapraszam do subskrybowania. Wracając, nie uważacie, że to by znacznie zachęciło do choćby wracania po czasie do tej produkcji? Bo ja zdecydowanie tak. Jedynym rozszerzeniem, które uważam za pozytywne w kontekście całkiem nowych lat miodowych, było ukazanie domu teściów Rudników w Milanówku, bo w miodowych latach znaliśmy go jedynie z opowieści. Podsumowując, chociaż możliwe, że po drodze po publikacji jeszcze parę punktów mi się napatoczy do głowy, no to wtedy stworzę drugą część. A jeśli nie mi, to może wam w komentarzach, do których w przyszłości się odniosę. Serial Całkiem Nowe Lata Miodowe, trochę wbrew temu, co teraz powiedziałem obiektywnie, nie był aż tak zły. Jako osobna produkcja, nie nawiązująca do poprzednich serii kręconych w teatrze, nie odbiega znacząco od innych polskich seriali obyczajowo-komediowych. Jednak jej największym problemem jest porównywanie do poprzednich sezonów Starych Miodowych, a te były po prostu genialne. Zresztą sam Cezary Żak w wielu wywiadach podkreślał, że C N L M nie były najlepszą produkcją i mocno zmieniony charakter po prostu nie pasował do tego, co widzieliśmy wcześniej. O dziwo, bo za produkcję i scenariusz odpowiedzialni byli ci sami ludzie co wcześniej. Dodatkowo pamiętam, że pan Cezary wspomniał o innym ważnym aspekcie, którego tutaj nie zawarłem. Mowa tu oczywiście o dzieciach, do których widz klasycznych miodowych był po prostu nieprzyzwyczajony, więc to również odstępstwo od wzorca. Pamiętajmy również, w drodze rozgrzeszenia, że omawiana seria była kręcona już nie w oparciu o licencję amerykańskiego The Honeymooners, tylko pisana była od zera, a to zdecydowanie, zdecydowanie trudniejsze zadanie. A wy jakie macie zdanie na temat całkiem nowych lat miodowych? Może pominąłem coś istotnego lub wy odbieracie to inaczej? Dajcie znać, co myślicie. A jeśli ktoś z was chce sobie odświeżyć tamtą produkcję, to odnalezienie pełnych odcinków w internecie jest znacznie prostsze niż założenie strony lepsze życie kropka p l. Dzięki za uwagę, zapraszam do zasubskrybowania kanału po więcej treści o miodowych latach. Do zobaczenia siostry i bracia, sierżantki, sierżanci.